Pożar wybuchł około czternastej. Według jednej z wersji ktoś podpalił śmietnik znajdujący się przy sklepie. Od niego zająć miał się budynek. Wkrótce dym spowił całe osiedle.
Po godzinie czternastej było zgłoszenie, że płonie śmietnik przy tym kompleksie handlowo-usługowym. Nie możemy w tej chwili jednoznacznie powiedzieć, czy pożar jest od śmietnika, czy być może śmietnik zapalił się od części magazynowej tej handlowej e, konstrukcji.
W supermarkecie znajdowały się też zakłady usługowe.
Ja usiłowałem wejść do środka, ale było pełno dymu, w związku z tym dziewczyny chciały wchodzić do środka, powiedziałem, że nie ma sensu wchodzić, bo zdrowie jest ważniejsze niż tam powiedzmy kasa. Kasa akurat to jest jedyny taki zabytek, który się uratował, jak widać właśnie, a o resztę będziemy się martwić później.
Według relacji świadków strażacy mieli kłopot z uruchomieniem hydrantu.
Panowie tam biegali, krzątali się, ogień się coraz bardziej rozszerzał i nic się nie działo. Za chwileczkę przyjechała następna sekcja, ale przyjechała też bez wody, bo jakieś panowie przyjechali powiedzmy no, tymi mniejszymi samochodami, no i ogień coraz bardziej się rozszerza.
Wielu mieszkańców wyszło na zewnątrz. Wdzierający się do mieszkań dym sprawiał, że niemal nie mieli czym oddychać.
Masę dymu, taki żrący dym, że trudno oddychać po prostu. Pozamykaliśmy te okna i zeszliśmy na dół.
Obecnie trwa ustalanie strat i przyczyn pożaru.